Mariola Wadas, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na wiadomości.
Po raz pierwszy Sejmik Województwa Podkarpackiego obradował zdalnie. Sesję prowadził przewodniczący Sejmiku Jerzy Borcz ze swojego gabinetu w siedzibie Urzędu Marszałkowskiego. Natomiast radni w obradach uczestniczyli w swoich domach, podjęli uchwały związane z bieżącymi sprawami województwa, inwestycjami, kwestiami finansowymi. Głównie zajmowali się jednak oceną obecnej sytuacji. Przyjęli stanowisko wyrażające wdzięczność i podziękowania dla osób walczących o nasze zdrowie podczas epidemii koronawirusa. Radni podjęli także uchwały o przekazaniu funduszy na te najbardziej dotknięte pandemią dziedziny życia.
Dla służby zdrowia zostało przekazane pięćdziesiąt milionów złotych, dla przedsiębiorców w różnej formie dwieście dwadzieścia milionów złotych. Jest to pomoc ponad to wszystko, o czym rząd mówi. Ta pomoc dla przedsiębiorców to jest w formie bardzo, bardzo nisko oprocentowanych pożyczek, która może być przy-, pożyczka przeznaczona nie tylko na inwestycje, tylko na wszystko, co tylko jest niezbędne do utrzymania miejsc pracy i przedsiębiorczości.
Wszyscy radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego zrzekli się swoich diet, aby przekazać je na rzecz szpitala w Łańcucie, który pełni rolę głównego szpitala zakaźnego w naszym województwie. dwudziestu czterech uczniów z trzynastu szkół podstawowych na terenie gminy Dębica otrzyma dwadzieścia dwa laptopy i dwa tablety. Przyznanie grantu odbyło się w ramach projektu Zdalna Szkoła.
Dokonaliśmy wcześniej diagnozy, diagnozy przygotowania, jak i komunikowania się dyrekcji z nauczycielami, a nauczyciele z poszczególnymi uczniami. Również jeśli chodzi o sprawy techniczne, dostępność do sieci i potrzeby techniczne. Także my się przygotowali w tym względzie. I chcę powiedzieć, że wcześniej już zakupiliśmy kilka urządzeń. Natomiast teraz z Ministerstwa Edukacji otrzymaliśmy osiemdziesiąt tysięcy złotych. Bardzo to jest istotna pomoc.
Program ten zakłada wyeliminowanie terytorialnych różnic w możliwości dostępu do szerokopasmowego internetu o wysokich przepustowościach.
Zostaną przekazane pewnym kluczem. Przede wszystkim będziemy kierować dla tych rodzin wielodzietnych, ale i również mamy dla niepełnosprawnej zakup drukarki. Oczywiście ona może nastąpić tylko z własnych środków, ale i również taka potrzeba jest.
Parametry sprzętu mają spełniać wszystkie wymogi do pracy zdalnej ucznia. Prezentacją fortepianu przez nauczycielkę Alicję Stasiowską-Piwowar rozpoczęła się tegoroczna karuzela muzyczna w Dębickim Zespole Szkół Muzycznych. To przedsięwzięcie, które ma zachęcić dzieci do nauki w szkole muzycznej, w tym roku będzie miało nieco inny charakter.
Szanowni Państwo, od trzech lat w Dębickiej Szkole Muzycznej organizowana jest karuzela muzyczna. W tym roku, kiedy wszyscy jesteśmy w domach, przybierze ona inną formę. Nauczyciele będą przedstawiać poszczególne instrumenty, a uczniowie zaproszą na krótki koncert.
Ewa Trojan zachęca dzieci i ich rodziców do podjęcia nauki w Dębickiej Szkole Muzycznej.
Kwestionariusze dostępne są na stronie internetowej Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy.
Na stronie Zespołu Szkół Muzycznych skrzypce prezentuje Wiktoria Cieśla. Dzieci mogą obejrzeć także prezentację gitary i altówki. Kolejne instrumenty już w najbliższym czasie.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia.